Dzień dobry, witam serdecznie w nawiązaniu do wykładu na temat powstania w getcie warszawskim. Chciałabym pokazać, jak można zrobić takie żonkile. Schemat tych żonkili można znaleźć na naszej stronie internetowej, każdy może sobie pobrać. No i tak, mam nadzieję, że każdy ma przed sobą już przygotowany taki schemat i chciałabym pokazać, jak można takie żonkile wykonać. Przede wszystkim wzdłuż linii przerywanej musimy wszystko dokładnie wziąć sobie i powycinać. Jak zauważyli Państwo zapewne, w telewizji dużo osób ma takie żonkile poprzypinane tutaj na piersi, aby jak gdyby świętować. Więc może nie tyle świętować, tylko brak mi słowa, uczcić właśnie powstanie w getcie warszawskim. Wycinanie tych większych płatków nie sprawia wielkiej trudności. Trudniej będzie już nam po składaniu w całość wszystkich elementów. Tak, to sobie pozwolę już stąd usunąć, bo to nam będzie niepotrzebne. Na czarnym tle myślę, że będzie to dosyć fajnie widoczne. I teraz już ten mniejszy element.
I teraz drugą stronę. Tak, tu było łatwo. Teraz ciut trudniej. Momencik, ja tu sobie dokładnie przytnę jeszcze. I teraz w miejscu, gdzie mamy linię nieprzerywaną, trzeba będzie dokładnie sobie zgiąć równiutko. Rozkładamy. Mamy kolejne 4 linie, które są nieprzerywane. Zanim je postaramy się zgiąć, trzeba będzie jeszcze przeciąć tam, gdzie jest linia przerywana, czyli zginamy ponownie i po tej linii przerywanej potrzeba wziąć to przeciąć w tym miejscu. Po otwarciu mamy tu takie przecięcie. I teraz w miejscu tych linii musimy po prostu pozaginać. Najwygodniej będzie paznokciem to ugiąć z jednej strony, z drugiej strony i tak te wszystkie 4 strony pouginać. Dobrze, żeby to było pozginane. Nie do końca, tylko te miejsca, gdzie są linie. No i teraz tak. Jakiś przyrząd wsadzić tu do środka, sprawić, żeby to wyszło nam tutaj, o, na zewnątrz. Nie wiem, czy Pan tu dobrze pokazuje.
Jak nam to tutaj wyjdzie, zginamy, powstaje nam coś takiego. Jak powstanie nam coś takiego, to tu w środku mamy właśnie ten taki środek tego naszego żonkila. Jeszcze raz pokażę, jak te linie zostały tutaj pozaginane. To trzeba po prostu czymś wsadzić to tutaj, o. Sprawić, żeby to tutaj nam wyszło. To jest najgorszy element tej całości i potem tak to właśnie wygląda. Bierzemy klej. Aha, i jeszcze jest jeden element. To jest tutaj w tym miejscu do zgięcia wzdłuż tej linii. Jak już zostanie ten element zgięty, to będziemy wiedzieli, w którym miejscu i ile możemy skleić. Tak się staram zrobić, żeby tu był żółty kolor, natomiast informacja, że 19 kwietnia 1943 roku wybuchło powstanie w getcie warszawskim, żeby ono było po prostu tutaj z tyłu, natomiast kwiatek tutaj żółty. I teraz kleimy tą część dolną, doklejamy do tej pierwszej części, którą żeśmy wycięli na początku. Odwracamy. No i już mamy część żonkila przyklejoną. Teraz kolejna część. Są dwie wersje. Można podkleić wszystkie płatki, ale to tak efektownie nie wygląda. Ja robię tak, żeby było fajniej. To tylko przyklejam tutaj te brzegi i staram się, to wystarczy tego kleju, wsadzić tutaj teraz na sam środeczek. To już jest wsadzone. Teraz szybko wezmę to, zrobię tak, żeby to nam się tam ładnie przykleiło.
I proszę bardzo, te płatki nam ładnie odstają, bo gdybyśmy je całe przykleili, to by takiego efektu ładnego nie było. Jeszcze przyciśniemy raz, żeby to się przykleiło. I proszę bardzo, i mamy żonkile. Tutaj może w ten sposób pokażę, które można sobie, te są akurat duże, przypiąć z okazji właśnie. Także bardzo proszę, na stronie internetowej są szablony i można sobie te szablony wziąć, wydrukować i samemu zrobić takie właśnie żonkile upamiętniające właśnie wybuch powstania w getcie. Ja dziękuję z mojej strony. To wszystko. Do widzenia.